Hejka wszystkim, witam Was serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z co jem w ciągu dnia, połączonym z vlogiem. Już bardzo dawno nie nagrywałam żadnego co jem w ciągu dnia, żadnych przepisów. <clears throat> Więc bardzo cieszę się na ten powrót. Będę właśnie zajadać moje śniadanie i chciałam zrobić taką wzmiankę na temat tego, co tutaj dodałam. Mianowicie posypałam całość solonymi orzeszkami, orzechy nerkowca. Polecam Wam tak robić, bo jest to naprawdę game changer, jak do takiego słodkiego śniadania dodacie coś słonego. Tak samo lubię dodawać solone, prażone pistacje. Też świetnie pasują do tego typu rzeczy. Wyglądam dzisiaj trochę nieciekawie, proszę mi to wybaczyć, ale moje włosy dzisiaj nie chciały wyglądać ładnie, więc to nie moja wina. Będę w końcu sprzątać szafkę, postanowiłam to sobie na dzień dzisiejszy, że to zrobię i chcę to zrobić, żeby mieć to już z głowy. Podejrzewam, że to może mi zająć trochę czasu. Będę sprzątała tą oto szafkę. Muszę się tego wszystkiego pozbyć, bo zajmuje mi to miejsce. Są to rzeczy niepotrzebne w większości, jakieś zeszyty, dwie półki i to nawet nie jest wszystko. To nawet nie jest wszystko, bo tutaj mam na przykład jeszcze takie pudełko. I tutaj są w ogóle rzeczy jeszcze z kurde 4-6. Więc to już tym bardziej mi się do niczego nie przyda. I ja to trzymałam z myślą, że może w liceum z tego jeszcze skorzystam. Że nie wiem, książka od przyrody będzie mi potrzebna, ale okazało się, że jednak nie będzie mi potrzebna. I nie była potrzebna i nie korzystałam z tego. Ja to w ogóle mam w planach zrobić taki myk, że z tej szafki tutaj, widzicie, tutaj w ogóle też muszę przejrzeć, czy te wszystkie rzeczy są mi potrzebne, ale to, co będzie mi potrzebne z tej szafki, chciałabym przełożyć do tej. I tą szafkę tutaj sobie wykorzystać jeszcze jako szafę na ubrania, bo ja w mojej szafie już się nie mieszczę. I chciałabym tutaj pochować na przykład swetry, takie rzeczy, które bardzo dużo miejsca zajmują po złożeniu, wiadomo. Chyba najpierw posegreguję to wszystko z pierwszej półki.
I właśnie w tym momencie włącza mi się coś takiego jak chory mój sentyment do na przykład głupiego zeszytu z matematyki. Ja mam sentyment do tego zeszytu, bo wszystkie kartki tutaj zapisałam i tyle się uczyłam tej matematyki i co? I ja mam się teraz pozbyć tego zeszytu? Już z nim jest tyle wspomnień. Dobrze, no więc zgłodniałam. Już trochę czasu segreguję te rzeczy, jest godzina 12:49. Więc przyszedł czas na jakąś przekąskę, jakiś lunch, cokolwiek. I chyba zrobię sobie kanapkę. Mam tutaj chlebek, taki zwykły biały. Zmieniam plan, to nie będzie składana kanapka. Ale to będą dwie kanapki, nie taka składana, tylko dwie oddzielne. Pokażę Wam najlepsze kanapki ever. Jeżeli nigdy nie jedliście tego połączenia, to nawet nie wiecie, ile tracicie. Kroimy ogórasa. Nie obieramy go ze skórki. Nie wiem, kto normalny obiera ogórka ze skórki. W momencie, gdy nasz tost wygląda tak, to go wyjmujemy. Przyda nam się taka oto kratka. Bierzemy tosta i trzeba go tak, wiecie, bo ja go złożyłam. Trzeba go rozłożyć, żeby on, ups, żeby on odparował, bo on jest taki jakby mokry. Pomyślałam, że może sobie jeszcze pokroję marchewkę jedną. I teraz tak, almettę albo jakiś inny serek śmietankowy. To już nie robi większej różnicy, ale po prostu serek śmietankowy. Teraz dajemy naszego ogórka. I teraz uwaga, tajemniczy składnik, czyli kimchi. Jeżeli nigdy nie jedliście kimchi, to ja w ogóle nie wiem, co jest z wami nie tak. Jedna z najlepszych rzeczy na świecie. I ja kupuję kimchi w Lidlu, także polecam, bo jest bardzo dobre, naprawdę. Nie jest to tania rozrywka niestety, ale uważam, że warta swojej ceny. Tyle się zbieram, żeby zrobić sama w domu kimchi, ale jakoś nie mogę się zebrać, bo to jednak potrzebne są jakieś tam składniki, których nie mam i muszę zamówić i nie mogę się zebrać, żeby je zamówić. Błagam Was, otwórzcie te kanapki i napiszcie mi, czy Wam to smakuje. Jeżeli nie, to dziwne. <laughs> Jeżeli tak, to bardzo się cieszę, bo to jest naprawdę wspaniałe połączenie, moje ulubione. Położyłam sobie tutaj tą moją marchewkę, wzięłam sobie hummus. Tym razem kupiłam hummus w Lidlu, ale nie jest tak dobry jak ten z Biedronki, tak szczerze. W sensie jest dobry, ale wolę ten z Biedronki, bo ten jest taki, widzicie, bardzo, bardzo gęsty. Ten z Biedry, on jest taki bardziej, wiecie, mięciutki i wygodniej się w nim macza. W ogóle jest jakiś taki, nie wiem, w smaku lepszy. No i czas na najwspanialszą kanapkę na świecie. To jest naprawdę najwspanialsza kanapka. Coś pięknego, naprawdę. Szafka posprzątana. Wytarłam w niej kurze, żeby była czysta i czas wziąć się za szafkę numer 2. Jeszcze tylko ten plan lekcji. W ogóle to jest plan lekcji z mojej pierwszej klasy, więc on tutaj wisi już, kurde, 3 lata. Jest już 3:30, a tu się wcale nie robi lepiej.
Wręcz tylko gorzej. Tutaj już przełożyłam segregatory i moje szachy. Tutaj mam jakieś rzeczy, które może będę wystawiała właśnie na sprzedaż. Ale idę teraz robić obiad, bo jestem głodna. Byłam na szybko w sklepie, kupiłam sobie kaktusa. Kaktus TikTok. Szczerze to ciężko mi zidentyfikować, jaki to jest smak loda. Ale bardzo dobry, polecam. I kupiłam też cytryny, bo dzisiejszy obiad będzie cytrynowy. Kurde, no nie mogę z tych moich włosów dzisiaj, wkurzają mnie. Nie lubię siebie w takich spiętych włosach. Jeszcze jak tak dziwnie wyglądają, nie wiem. Mam w domu bardzo dużo szparagów i w końcu mogę zrobić mój ulubiony sezonowy makaron cytrynowy właśnie ze szparagami. I tak się nie mogę doczekać, aż je zjem, no bo nie jadłam go już rok, tak? No spójrzcie tylko na tą piękność. Kocham szparagi i to wygląda cudownie. Jeszcze nie próbowałam, co jest trochę ryzykowne, no bo już rok nie robiłam tego dania, więc ciekawe, czy to w ogóle mi wyszło. Mam nadzieję, że tak. Kurde, no nie mogę z tych moich włosów, sorry. Muszę tego spróbować na wizji po raz pierwszy. Pachnie pięknie. Niesamowite to jest. Tak tęskniłam za tym daniem. Trochę się martwiłam, że jak już wam powiedziałam, że no to jest takie moje ulubione danie, to że jak je zrobię w tym roku, to że mi nie posmakuje, że może, nie wiem, zmieniły mi się kubki smakowe, bo tak bywa. Jak ktoś nie lubi cytrynowego smaku, to mu to na pewno nie posmakuje, bo to jest bardzo kwaśne. Zawsze możecie dać trochę mniej cytryny niż ja, bo ja dałam sok z całej cytryny. Więc dużo. Zmierzamy w dobrym kierunku. Tak wygląda moja szafka. Więc jest nieźle, uważam. Jest nieźle. Tutaj mam pudełko z zeszytami, które są do połowy puste na przykład. Wszystkie strony zapisane powyrywałam. Tu mam w ogóle też jeszcze jakieś różne inne duperele, na przykład koraliki. Oficjalnie zakończam proces dzisiejszego sprzątania. Szafki skończone. Tu jest pusto. Idę myć włosy zaraz, bo jutro mam ostatnią maturę z geografii. Nie mówiłam wam jeszcze tego. Co dzisiaj robiłam, zamiast się uczyć? Sprzątałam. Także very nice. Ja już, słuchajcie, na tą geografię to nawet nie udaję, że się uczę. Moja mama kupiła dzisiaj truskawki, więc zaraz zjemy sobie truskawki. Znaczy ja zjem. Żałuję, że nie mogę was poczęstować.
Dobra, jest już po 22. Odezwę się do Was niedługo w kolejnym vlogu i na pewno zdam Wam całą relację z wszystkich matur.
Jeżeli tylko będziecie tym zainteresowani, bo jeśli nie, to nie. Życzę Wam miłego dnia albo miłej nocy i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Na razie!